Jesteśmy po spotkaniu z zarządem i ze stroną społeczną Katowickiego Holdingu Węglowego. Sytuacja finansowa Katowickiego Holdingu Węglowego jest bardzo trudna. Tak się złożyło, że holding nie był w stanie wypłacić swoim pracownikom całej tej części wynagrodzenia związanej z tak zwaną czternastką. Wypłaconych zostało tylko 1000 zł. Reszta będzie wypłacona w pierwszych dniach marca. No, sytuacja powoduje, że połączenie Katowickiego Holdingu Węglowego z Polską Grupą Górniczą staje się koniecznością i świadomość też i zarządu, i strony społecznej w tej chwili jest taka, że tak powinno być. Dzisiaj będziemy w trakcie dzisiejszego tutaj spotkania PGG rozmawiali o tym właśnie, o zasadach fuzji, w jaki sposób to połączenie będzie przeprowadzone. To jest też warunkiem, jeśli chodzi o stronę finansową. To połączenie jest związane także jako ten pewien warunek dokapitalizowania, czyli już dokapitalizowania tej części, która jest z Katowickiego Holdingu Węglowego. Tutaj strona finansowa nie godziła się już na osobne rozwiązania, tylko już chcieliby, żeby to wszystko razem liczyć.
No, informacja, którą myśmy przedłożyli, na jakich zasadach będziemy dokonywać połączenia. Było już dzisiaj więcej szczegółów i tych dotyczących planów inwestycyjnych, i tych spraw pracowniczych. Trzeba powiedzieć, że z dużym zrozumieniem strona społeczna przyjęła również przyspieszenie prac i powstał pewien taki warunek, który został przedłożony, że strona społeczna zobowiązuje się do tego, iż przyspieszy pracę nad porozumieniem, które otrzyma od prezesa zarządu w środę i w przyszłym tygodniu siadamy do stołu, aby rozmawiać nad podpisaniem porozumienia, abyśmy mogli następnie, o czym wspomniał pan minister, zrealizować z początkiem marca wypłacenie kolejnej transzy czternastki, bowiem to również obliguje przyspieszenie, jeśli uda nam się wcześniej wynegocjować i podpisać porozumienie ze stroną społeczną. A więc klimat rozmów bardzo trudny, ale z drugiej strony duże zrozumienie i też to, że jest też potrzeba przyspieszenia po stronie społecznej porozumienia, pokazuje, że projekt ma znamiona dobrego przedsięwzięcia i ma szansę realizacji w najbliższym czasie.
Co to porozumienie zakłada?
Porozumienie zakłada kwestie płacowe, zakłada również kwestie umowy społecznej, która jest dzisiaj obowiązująca w Katowickim Holdingu Węglowym. Inne zasady mamy w PGG i my musimy nałożyć te dwa funkcjonujące systemy, chociażby księgowe, informatyczne, systemy zamówień publicznych, systemy inwestycyjne, a więc cały zespół Tych kwestii, które są inne w PGG, a inne w KHW, tego będzie wymagało porozumienie i stąd, mając już tą analizę, przedłożyliśmy ją dzisiaj wstępnie stronie społecznej, natomiast wszystkie rzeczy chcemy przedłożyć w spisanym porozumieniu, tak jak przy powoływaniu PGG. Dzisiaj będziemy podpisywać powołanie tak zwanego nowego, większego, szerszego PGG już o te zasoby i aktywa Katowickiego Holdingu Węglowego.
Panie ministrze, ale czy to oznacza...
Trzeba dodać jeszcze, że ta formuła działań jest też z tym związana, że wymaga notyfikacji w Komisji Europejskiej i w tej sprawie z panem ministrem mieliśmy w ubiegłym tygodniu, rozmawialiśmy w Komisji Europejskiej i przedstawiliśmy kierunek, w jakim chcemy iść. No, Komisja oczekuje dokładnego także i tak planu finansowego, biznesplanu tego przedsięwzięcia. Oczekuje, żeby to przedsięwzięcie było tak jak podobne, czyli żeby spełniało test prywatnego inwestora, czyli żeby to było przedsięwzięcie rentowne finansowo.
Czy to uściślenie warunków płacowych oznacza, że strona społeczna KHW będzie musiała zrezygnować z 14 pensji w przyszłych latach?
Zasada jest tego typu, że jeśli chodzi o część pracowniczą, pracownicy w KHW mają niższe pensje niż PGG. I tak naprawdę to nie muszą rezygnować w przyszłych latach, ponieważ wyrównanie płac z PGG mniej więcej wyrównuje im 14. pensję. I będziemy w ten sposób rozmawiać, tym bardziej, że te warunki są dla nich korzystne, dlatego że PGG ma tylko czasowo zawieszoną 14. pensję.
Czy już znany jest harmonogram negocjacji porozumienia w sprawie powołania tej fuzji?
Tak, znany jest. W środę, w czwartek rano strona społeczna otrzyma propozycję porozumienia. Do końca tygodnia będą się wszyscy zastanawiali, czy tam jest wszystko, co powinno być w porozumieniu. Natomiast od poniedziałku w przyszłym tygodniu ponownie będziemy już z naszym udziałem nad tym pracowali, żeby maksymalnie przyspieszyć.
Pytania będą się odbywały w PGG czy w KHW?
A to będzie porozumienie?
Nie rozstrzygaliśmy tego.
Czy to związki z obu spółek będą musiały podpisać, czy tylko to jest porozumienie w KHW?
To będzie porozumienie wszystkich stron i zarządu z jednej spółki i z drugiej spółki i porozumienie także z strony społecznej ze sobą, dlatego że to jest zmiana warunków wynagradzania. W holdingu muszą się zgodzić pracownicy na to, że ich układ zbiorowy będzie rozwiązany i że wejdą w układ zbiorowy katowickiego, znaczy Polskiej Grupy Górniczej. Z drugiej strony no te wszystkie sprawy rozkładają się na całą firmę i strona społeczna no, Polskiej Grupy Górniczej no, oczekuję, że to będzie porozumienie, które zapewni też takie dokapitalizowanie całej grupy, żeby to, co zaczęło się w Polskiej Grupie już dziać, czyli zaczęła uzyskiwać rentowność. Pierwszy kwartał pokazał, czwarty kwartał pokazał, że PGG zaczyna funkcjonować coraz lepiej, generuje zysk, więc tutaj też strona społeczna nie chciałaby, żeby się to popsuło, więc musimy tutaj to wszystko dobrze zrobić.
O jakiej kwocie dokapitalizowania właśnie?
A ten nowy... Ostatnie pytanie.
Kwota dokapitalizowania będzie jeszcze sformułowana w biznesplanie, tego szczegółowo jeszcze nie wiemy, ale wiadomo jest, że to będzie około miliarda złotych.
Czy sprawa kopalni Sośnica będzie w tym nowym biznesplanie tej nowej dużej spółki?
Sprawa kopalni Sośnica nie jest związana z fuzją.
A kiedy zostanie decyzja podjęta wiążąca?
Ale no właśnie.
W tej sprawie po prostu będziemy się zastanawiali, jak to dalej ma wyglądać. To też wymaga analiz. Do końca stycznia trwała, że tak powiem, próba i zobaczymy, jaki będzie wynik za styczeń. Nałożymy na to potrzebne inwestycje. Dotychczas nie było przygotowywanych żadnych ścian wydobywczych. To wszystko trzeba dokładnie policzyć, więc dzisiaj tego nie można, nie jesteśmy w stanie w ogóle przesądzić.